Już to przywdziewają te szaty cieplejsze. Nie bój się. Tego mama i młody. Nie bójcie się, dzieci kochane. Ja wam nic nie zrobię. Maleńka i mama. O, już zmieniają futerko. Nie bój się. Nie bój się, mała. Tylko nie uciekaj. Idź do mamy. W razie czego mama cię obroni. Oj, bo czasami warto tak wcześnie pojechać. O nietypowej porze. Zastanowię się, co tu zrobić. Czy iść stąd, czy jeszcze możemy tu zostać. Zostańcie se. O, widzisz? Młoda się nie przejmuje sobie. Wcina. Mama, jedz, nie bój się. No nie bój się, mama. Ładna z ciebie dziewczyna. A to czekaj, to jest chyba ta z tym naroślą, czy nie? Ale jaja, chyba nie. To w takim razie jakaś druga z młodym. Też pada, znaczy zaczyna padać. A one się pasą. Potem sobie pójdą pod drzewo. Ta mała się nie przejmuje w ogóle. <laughs> No i mama też chyba przestała się tutaj przejmować. No i przestała się przejmować. No i paście się, dziewczyny. Tyle waszego. Potem się trzeba schować przed deszczem. A już zmieniają futerko, zmieniają. No dziewczyny, będę was musiał zostawić, bo zaczyna padać. Muszę zrobić rundę i wracać do domu. Też się będziecie pewnie chować pod drzewa. No to do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.